Cześć, kolejny już mój dzień w Nankinie. Dzisiaj poranek zaczynam od wejścia na najwyższy punkt tej Purpurowej Góry. Właśnie myślałem tak wczoraj, czy tam się nie wybrać, ale no wczoraj musiałbym brać tam kolejkę linową, co zresztą chciałem zrobić, ale po prostu czasu zabrakło. A dzisiaj rano zobaczyłem, że w sumie można tutaj metrem podjechać od drugiej strony tej góry i po prostu wspiąć się na górę, co wcale nie jest długą drogą, bo to tylko jakieś 2 kilometry pod górę w sumie, no ale w sumie szybko można się tam dostać. No tak, mapy Baidu chyba nie uwzględniają, że to jest 2 kilometry może drogi, ale 2 kilometry drogi po prawie że pionowych schodkach, więc nie wyjdzie to za nic 20 minut, bo już idę za 20 i jestem dopiero w połowie, a droga o tak o wygląda. No po prostu schody w górę. Idziemy dalej. Strasznie gorąco jest, nie wiem, teraz jest odczuwana temperatura chyba ze 45. Dobrze, że tutaj przynajmniej drzewa są wokół, to jakoś tak trochę inaczej może się odczuwa to wszystko, ale jest no okropnie. No i oto udało się dostać na górę po około 50 chyba minutach wspinaczki. Tutaj jest nawet KFC za mną. No i jest, tutaj jest szczyt całego miasta, szczyt Nankinu. Znaczy może nie tu, tylko trochę tam, w tamtą stronę, bo tam jest jakaś baza militarna czy coś, ale to jest ogrodzone. Tam się nie da pójść. Tutaj stąd można tylko zobaczyć miasto. Niestety nie widać centrum miasta. Centrum miasta jest z drugiej strony, o tam. A więc tak trochę bok, czy zaraz zachodnią część chyba miasta widać. No i trochę dzisiaj smog jest, ale i tak widok jest w miarę w porządku. Ach, tutaj z tej strony więcej widać, całe miasto, tam widać nawet centrum, a po tej waszej prawej stronie tutaj. A z lewej strony, no z lewej strony jest reszta miasta. Widać też cały ten park, mniej więcej jaką on powierzchnię tutaj zajmuje. No i jest też kolejka, która na dół jedzie, 60 juanów kosztuje sam zjazd w dół. Jest jeszcze jedna platforma, z której widać właściwie trzy strony miasta. Chyba najlepsza z tych wszystkich tutaj na górze. Ach, więc pooglądajmy.
Znalazłem jaskinię. To coś o tam w krzakach za ogrodzeniem nazywa się jaskinią. No tak, dobra. Miało tutaj w ogóle na górze być jeszcze obserwatorium astronomiczne, ale coś nie mogę go znaleźć. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, gdzie to jest. A podobno takie ważne w sumie obserwatorium, w którym sporo odkryć było, gdzie nawet 30 gwiazd ponad odkryto i wiele komet i innych różnych takich rzeczy. Ale no nie widzę go, więc chodzę po prostu w dół. Znalazłem obserwatorium, to astronomiczne, ale znajduje się prawie 2 km drogi w drugą stronę, więc musiałbym zejść dłuższą drogą, tak żeby zahaczyć o to obserwatorium, no więc ostatecznie już tam nie idę, no rozmyśliłem się. Jestem już na dole, tutaj jest stacja metra, więc trzeba jechać metrem teraz w kolejne miejsce, gdzie są ruiny. Tylko że cała koszulka mokra, cały jestem mokry w ogóle. Ciekawe, jak mnie ludzie przyjmą tutaj na tym metrze. Może mnie wpuszczą jakoś. Dojechałem i jestem. To miejsce tutaj nazywa się Park Wuchaomen i znajdują się tutaj ruiny Pałacu Cesarskiego. Pałacu Cesarskiego zbudowanego przez właśnie pierwszego cesarza z dynastii Ming. Są to jednak tylko ruiny i w sumie no niewiele tutaj pozostało, są tylko no, kamienie pozostałości po tym, co było dawno temu. A teraz jest to tylko park po prostu i tutaj ludzie sobie przychodzą w wolnym czasie praktykować taniec, czy po prostu siedzą sobie, jedzą, pikniki mają, no spędzają czas po prostu. Co jeszcze może się wydawać interesujące, to to, że Pałac Cesarski w Pekinie, znany jako Zakazane Miasto, był właśnie wzorowany na tym pałacu, który powstał tutaj wcześniej. Tylko że wiadomo, że ten pekiński jest no dużo, dużo większy teraz.
Do kolejnego miejsca natomiast jadę autobusem, bo akurat wychodzi szybciej niż metrem, więc no czemu nie. Co ciekawe, a za autobus płaci się tylko 6 jiao, czyli 0,6 juana, co można by przeliczyć na, nie wiem, 36 groszy. Kolejne miejsce, do którego idę, nazywa się Zhanyuan, czyli ogród Zhan. Jest to najstarszy ogród w Nankinie. Historia jego sięga aż 600 lat wstecz. Powstał w dynastii jeszcze Ming. Muszę powiedzieć, że ten ogród jest dosyć mały, bo ma ze 100 na 200 metrów może. Ale tu jest tyle rzeczy, tyle takich małych ścieżek tutaj wszędzie prowadzi, że w sumie <laughs> łatwo się zgubić. Na razie jestem mniej więcej w połowie, ale jeszcze trochę zostało. On się składa tak jakby z dwóch części. Części zachodniej, która jest takim typowym ogrodem, i wschodniej, która jest bardziej muzeum. A jakim muzeum? Zaraz opowiem. Muzeum to związane jest z powstaniem Taipingów w Chinach. A żeby wytłumaczyć, kim byli Taipingowie, należy trochę się cofnąć w historii do XIX wieku. Po pierwszej wojnie opiumowej między Wielką Brytanią a Chinami podatki w Chinach strasznie wzrosły i większość ludzi przez to stała się dużo biedniejsza niż wcześniej. Wzrost podatków wynika z tego, że po pierwszej wojnie opiumowej z Wielkiej Brytanii do Chin ponad czterokrotnie wzrósł import tkanin włóknianych i bawełnianych, więc to wywołało z drugiej strony osłabienie pozycji tych lokalnych pracowników, tkaczy i tak dalej, czy tych ludzi, którzy zajmowali się ubraniami. Wartość pieniądza spadła, I podatki wtedy wzrosły, dlatego ludność zaczęła się buntować. I jednym z największych takich powstań było właśnie powstanie Taipingu, czyli głównie ludności chłopskiej. I większość tych powstań wybuchała właśnie w południowych Chinach, no i właśnie powstanie Taipingów było jednym z tych tutaj w Nankinie. I tutaj Taipingowie właśnie w tym parku, w tym ogrodzie mieli swoją główną siedzibę. Ogród ten właśnie był jedną z rezydencji głównych dowodzących powstania. Tutaj jeszcze trzeba nadmienić, że całe powstanie Taipingów okazało się kompletną klęską i zwycięstwem dynastii Qing. Jednak dzisiaj nie wszystkie budynki chyba Muzeum Taipingów były otwarte, bo no niektóre były po prostu zamknięte, nie udało mi się wszystkich skarbów zobaczyć. Ale i tak trochę się udało i no godzina zleciała w sumie szybko. Teraz natomiast kieruję się w kolejne miejsce. Trzeba chyba metrem tam podjechać z jedną czy dwie stacje, więc idę póki co do metra. Dotarłem w tym momencie właśnie pod mur miejski, ale moim celem jest brama miejska, która jest jeszcze troszkę stąd, więc muszę teraz przejść piechotą. Tylko najgorsze, że niebo robi się bardzo takie ciemne. Pioruny gdzieś tam w oddali strzelają, więc chyba zaraz zacznie padać. Zresztą tak samo przewiduje prognoza pogody. No mam nadzieję, że jeszcze trochę ta burza poczeka i nie zacznie się tak szybko, chociaż kto wie, no zobaczy się. I jestem już w środku w bramie. To znaczy ta brama jest tak wielka, że to bardziej przypomina zamek. Bilet kosztował 50 juanów, czyli 30 zł. I dobrze, że przynajmniej tutaj jest dach gdzieniegdzie, więc można się skryć przed deszczem, jak zacznie padać. Brama ta nazywa się Zhonghua, Zhonghua Gate, Zhonghuamen. I ona wygląda mniej więcej tak, jak tutaj za mną na tym plakacie. Jest ogromna. Tutaj wewnątrz niej, właściwie to tak jakby są nie jedna brama, a 3 czy 4, które po kolei trzeba przekraczać. I tutaj w tym garnizonie w środku, podobno w czasach odległych, gdy ona była wbudowana, tutaj mogło się wewnątrz tego garnizonu zmieścić ponad 3000 żołnierzy. Mówi się też, że ta brama jest najmocniejszą, najcięższą czy najwytrwalszą bramą na całym świecie, że najciężej ją by było sforsować spośród wszystkich bram. Do budowy jej bardzo starannie się przyłożono. Przykładem tego może być to, że każda cegła, która się składa na tę bramę, ma pieczęć tak jakby, czy ma wyryte imię, nazwisko Człowieka, który ją wytworzył, datę produkcji, miejsce pochodzenia i jeśli coś się stało z tą cegłą złego w przeszłości, no to ona musiała być przez tego gościa odpowiednio wymieniona na właściwą i poprawną cegłę. Brama ta powstała oczywiście w XIV wieku, za czasów dynastii Ming. Zbudował ją właśnie pierwszy cesarz tej dynastii, ten, o którym już tutaj sporo mówiłem. Wtedy Nankin był stolicą Chin, no i dlatego bardzo wielką uwagę przykładano do tego, by miasto było bezpieczne. A brama ta jest największą bramą także w Chinach i jedną z najbardziej skomplikowanych bram na świecie. A teraz zaczyna już niestety padać, ale jeszcze troszkę czasu chyba tutaj spędzę, bo jeszcze można z tej bramy pójść w jedną i w drugą stronę muru miejskiego. I co do muru miejskiego, to tak, też jest tutaj coś największego, bo ten mur miejski wokół Nankinu jest najdłuższym na świecie murem miejskim. A w czasach, gdy był zbudowany, miał 35 metrów w sumie długości. Teraz niestety już w całości on nie stoi, ale zachowało się ponad 2/3 tego muru, więc też to jest całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że na przykład w Pekinie muru miejskiego praktycznie nie ma w ogóle, są jakieś tam pojedyncze sekcje. W Szanghaju również został zburzony. Mur też został zbudowany w XIV wieku oczywiście, wtedy gdy ta brama też powstała. Budowało go ponad 1 milion robotników. Dzisiaj, jeśli ktoś chce odwiedzić mur, no to jest właśnie kilka sekcji, gdzie można pójść. Niektóre z nich są bezpłatne, niektóre bodaj płatne 15 juanów, niektóre tak jak ta tutaj właśnie z tą bramą 50.
Tutaj widzimy, jak wyglądały dokładnie te mury Nankinu, a tutaj właśnie jest brama Zhonghua, gdzie teraz jestem.
Na razie więc się żegnam, to już koniec mojego trzeciego dnia tutaj w Nankinie. Jeszcze jeden dzień, jeszcze jest kilka miejsc do zobaczenia, więc jeszcze będzie jeden vlog z Nankinu. No więc na razie to by było na tyle. Żegnam się, cześć!